Siemanko, tak jak obiecałem, zaczynam grać czołgami lekkimi. Dzisiaj padło na W Z sto trzydzieści dwa jeden. Ostatnio jak grałem tym czołgiem, kiedy to było? Chyba półtora roku temu, jakoś w maju w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I z tego co pamiętam, to tym czołgiem nie grało mi się zbyt dobrze, ale teraz stwierdziłem, że spróbuję zrobić takie dwa zestawy, które moim zdaniem powinny jakoś pomóc, jak gramy tym czołgiem. Pierwszy zestaw jest typowo pod damage, jest to oczywiście tłumik, optyka i dosyłacz, plus dyrektywa na dosyłacz. I drugi zestaw typowo pod spota, mamy C V S-a, tłumik i optykę i dyrektywa na tłumik, żeby mieć ponad czterdzieści trzy kamuflażu, tak żebyśmy mieli możliwość zajęcia jakiegoś krzaka. Tylko teraz muszę sobie na szybko przypomnieć, z ilu metrów dostawałem spota, jak mam taką wartość kamuflażu. Znalazłem tabelkę. Jeżeli ktoś ma czterysta dziewięćdziesiąt view range'a, to ja dostanę spota z trzystu metrów. Okej, trzeba o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, to prezentują się one w następujący sposób. I lecimy z pierwszą bitewką w tym odcinku. Trzeba jeszcze wylosować trzy skrzynki, a zwycięzcą jest Groszek jeden jeden dziewięć dwa. Przypominam o tym, że jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to należy zasubskrybować mój kanał, polubić ten materiał i zostawić komentarz z waszym nickiem, żebym potem mógł wysłać wam te paczki.
On mnie zmulił.
Co ty robisz, stary? Nie pij tego, spróbuj Gaminate.
Co to jest?
Jest to zaawansowany suplement dla graczy, który daje aż do sześciu godzin energii.
Toż to sam proszę. Jak to ma mnie pobudzić?
Spróbuj, zobaczysz. Gaminate posiada formułę F I T, która zawiera dwanaście aktywnych składników. Ponadto Gaminate jest produktem bezcukrowym, więc nie ma po nim tak zwanego zjazdu związanego ze spadkiem poziomu cukru we krwi, charakterystycznego dla energetyków. Zapomniałem dodać, że Gaminate to nie tylko energia, ale również poprawienie naszej koncentracji.
O, ale ileż to może kosztować?
Nie tak dużo, jak ci się wydaje. Przy zakupie parpaka wychodzi tylko trzy złote i trzydzieści trzy grosze za półlitrową porcję, czyli prawie o połowę taniej niż zwykły energetyk.
Co ja mam z tego zrobić?
To jest bardzo proste. Jedyne co potrzebujesz to wodę, shaker, no i oczywiście Gaminate. I teraz jedyne co musisz zrobić to odkręcić, wziąć Gaminate, jedną miarkę, wsypujesz, wlewasz pół litra wody, zakręcasz. Trzeba pamiętać o zakrętce. No i teraz robisz taki ruch, żeby wymiksować shake'a. Po wyszejkowaniu otwierasz i możesz się delektować.
I tyle?
Tyle.
Mm. Rysiek, ale to jest zajebiste.
Mówiłem, że jak spróbujesz, to to polubisz. To jest Gaminate. W opisie znajdziecie link do specjalnej oferty oraz kod rabatowy RYSIEK, który da Wam dziesięć procent zniżki przy zamówieniu. Zatoka Rybacka, losowanie na dziesiąte tiery. W tej bitwie są dwa lighty na stronę. Wybrałem zestaw pod damage. Na tej mapie zestaw pod spotowanie jakoś nie zdaje egzaminu. Chyba że gramy Manticorą, którą możemy stać w tym krzaku. Mamy ponad pięćset zasięgu widzenia i po prostu spotujemy te czołgi przez te krzaki, jak mamy C V S-a.
Ale na W Z C moim zdaniem ten zestaw tutaj nie jest zbyt dobrym pomysłem. Tak czy siak mogę zaświecić A M X trzynaście sto pięć, co właśnie zrobiłem. Udało mi się go trafić za czterysta cztery. Swoją drogą trzeba tutaj zobaczyć parametry działa, bo sam nie pamiętam. Na A P C R-ach dwieście czterdzieści sześć peny, tysiąc dwieście prędkości pocisku, na hitach penetracja dwieście osiemdziesiąt i osiemset prędkość pocisku. Mam spota, co oznacza tylko tyle, że w tym krzaku stoi T setka, którą zaraz najprawdopodobniej uda mi się zaświecić. A M X w garażu, ja teraz podjeżdżam tutaj na proxy, żeby zaświecić T setkę. Nie ma T setki? Nie ma, ale jest jak pancer. A, bo T setka już ucieka. Dobra. Co jak ta T setka teraz stąd ucieka, to ja zrobię to w ten sposób, że zajmę tego krzaka? Czy nie? Nie, nie mogę tego zrobić, bo ta T setka... O, nie mam spota. Na pewno nie mam spota, bo byłem za krzakami. Dobra, gdzie jest ta T setka? No, macie bardzo łatwy strzał w tę setkę, która jest jeszcze na gąsce. Mam spota po strzale? Nie, nie mam. Dobra, to ja wjeżdżam do krzaka i po prostu spotuję linię jeden dwa. Mm, tylko teraz mam takie pytanie, czy jak ta T setka będzie chciała stąd jakoś odjechać, to czy ja ją zaświecę? Jest T V P na środku. Kurczę, coś, coś słaby ten spot. O, żartowałem, T V P wyparował. <laughs> Okej, podoba mi się to. Jest S T B jeden, to nie jest mój spot. Jadzia to jest mój spot. Tylko moi sojusznicy chyba nie mają bicia na te dwa czołgi. Mam na myśli na Jadzie i na S T B K. Na S T B K to na pewno nie, ale na Jadzie... Hmm. Teraz pytanie. C S stał tutaj w tym krzaku. Jak ja bym podjechał tak jak teraz, to mogę się wywalić, bo ten S T B będzie miał na mnie bicie, więc na ten moment ja na razie nic nie robię. Mam tysiąc uszkodzeń, tysiąc dwieście po spocie. Na razie stoję w tym krzaku i czekam. Oho, moja T setka chyba wpadła na ten sam pomysł co ja, ale chyba dostał spota, bo T setka stoi w tym krzaku. Czy nie? Ta T setka musi tutaj być. Ona nie mogła stąd uciec. Albo mogła? Nie, mogła przy czerwonej linii tutaj. Jest C S i jest T setka. Mm, T setka jest na gąsce. Szkoda, że za zero. Naprawdę szkoda. S T B rotuje. Czy mam na niego bicie? Będę miał bicie na niego. Teraz. Weszło za czterysta czterdzieści.
I teraz tylko pytanie, co robi ten foch i co robi ta Jadzia. Dobra, moi sojusznicy przestawili się na środek, są na kwadracie E pięć E sześć. To ja teraz mogę jakoś zaryzykować i zajmę tego krzaka tylko po to, żeby zaświecić C S-a, który będzie chciał stąd uciekać. Jeśli się nie mylę, to ten gracz będzie chciał stąd uciekać, tak jak to robił przed chwilą. Jest T setka. Dobrze to przeczytałem. Zrobię sobie double busha i spróbuję wykończyć tego gracza. Udało mi się go trafić. Za ile? Za trzysta sześćdziesiąt. O nie, dostałem spota. Jakim cudem? Ale ta T setka to powinna zostać odesłana do garażu. No właśnie. Długo żyła, naprawdę, bardzo długo. Patrząc na to, ile ten gracz miał spota, to trochę późno został odesłany do garażu. Jest C S, którego udało mi się postawić na gąskę. Zużył zestaw. Ja teraz to zrobię w ten sposób, że wychylę się z tego krzaczka, żeby nie dostać spota i spróbuję wykończyć focha. Zniknąłem ze spota w tym momencie i nie zaświecę focha, ponieważ nie mam C V S-a, ale ten foch stał mniej więcej w tym miejscu. Nie. Kurde, strzeliłem w momencie, gdy ten foch dostał spota, ale to by było piękne, jakby udało mi się go rozwalić na takim blindzie. Weszło, jest Jadzia, ale Jadzia mnie nie interesuje. Ja chcę tutaj dorwać tego C S-a, bo ten C S ma jeszcze bardzo dużo H P. Jest szansa, żeby po prostu zrobić damage. C S dwa razy rozwalił moje zbiorniki, co mi się bardzo nie podoba. Jeszcze teraz miał szybciej pestkę i jestem już na jeden strzał, muszę uważać. Ale ten C S nie może tak grać. Halo, co to jest? Spróbuję zrobić jeszcze jedną pestkę w tego C S-a, tak żeby mieć trzy tysiące czterysta uszkodzeń, to znaczy ponad trzy tysiące czterysta. Jest C S, którego udało mi się trafić. Ramować go nie będę, pojadę po jak pancera, nieważne, podpali mnie. Na całe szczęście Progetto tutaj mnie uratował i, i nie zginąłem w tej bitwie. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, ponad trzy i pół tysiąca uszkodzeń, dwa fragi, dwa tysiące czterysta po spocie, wynik drużynowy. Jest to drugi damage, top exp, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Mapa Berlin, <laughs> losowanie na dziesiąte tiery. Jest Manticora w drużynie przeciwnej. To jest czołg lekki, który będzie mnie na sto procent outspotować, jak będę chciał wjechać do krzaka. Ponieważ Manti ma bardzo duży zasięg widzenia i jeżeli gra na C V S-ie, to po prostu zniweluje mój cały kamuflaż, jak będę akurat wjeżdżać do krzaka. Bo przypominam, że C V S działa w taki sposób, że zabiera nam kamuflaż w ruchu i wtedy ta zasada, że czołgi lekkie mają tyle samo w ruchu i stacjonarnie już po prostu nie działa, bo ten C V S to wszystko, że tak powiem, psuje. Jest obiekt czterysta trzydzieści U, jest Manticora już w tym krzaku, ponieważ dostałem spota, to nie było możliwe, żeby ten obiekt czterysta trzydzieści u mnie tak szybko zaświecił.
Czemu ja to tak zepsułem? Zapomniałem o tym, że czołgiem lekkim mogę podjechać w to miejsce, żeby sobie zrobić dwie albo trzy pestki na start. Jeszcze dostałem blinda od tego Badgera. To był na sto procent strzał na ślepo, plus snap i ten Badger to trafił. Ale dobra, nie ma co narzekać. Miejmy nadzieję, że w dalszym przebiegu tej bitwy nie będę dostawał takich pestek, ani po prostu się nie wywalę za zero. Dobra, tylko teraz pytanie, co ja mogę tutaj zrobić? Jestem W Z sto trzydzieści dwa jeden na Berlinie. Sprawdzę, czy jest Manticora w tym krzaku. Mam spota? Nie, nie mam spota. Hm. Co to? Kurczę, jakieś płomienie. Pali się. Halo. Nie, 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 nie. Ale to zepsułem. Wiedziałem, że ten gracz Manti jest w tym krzaku, a i tak... A, nieważne. Będę musiał zagrać chyba czwartą bitewkę, bo tutaj się wywaliłem i to dosyć koncertowo. Ajajajajaj. Nie, chwila. Od czego dostałem spot? Od tego obiekta czterysta trzydzieści? Nie, od Manticory. Od Manticory na sto procent, ponieważ poruszyłem się w tym krzaczku i po prostu dostałem spota, jak się ruszyłem. Bo C V S niweluje wartość kamuflażu w ruchu, tak jak już to mówiłem przed chwilą. Jakimś cudem udało mi się stąd uciec. Nie wiem jak. Ale ta bitwa jest raczej przegrana. Przegraliśmy miasto, przegraliśmy zielone. Ja teraz po prostu spróbuję robić taki exit damage, żeby nie skończyć tej bitwy z wynikiem czterysta uszkodzeń, tylko chociaż te tysiąc albo tysiąc dwieście. Zostałem ograny przez Manticore. Niedobrze, bardzo niedobrze. Jest V Z bokiem, może uda mi się go trafić? Nie, nie mam na niego bicia. Czy mam? Mam bicie na bok wieży. Może wejdzie. Nie, nie wejdzie. Wejdzie, nie wejdzie. <laughs> Niestety nie weszło. dwa siedem dziewięć puszuje naszego Badgera. O, V Z jedzie. Nie wiem, czy da mi się go przebić. Raczej nie. Obiekt dwa siedem dziewięć nie jest we mnie wcelowany. To może teraz? Weszło za trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Oho, Arta się mną zainteresowała. Obiekt dwa siedem dziewięć strzelił. Mam bicie na jego garnki. Może wejdzie? Nie, nie weszło. dwa siedem dziewięć puszuje naszego Focha sto pięćdziesiąt pięć. Zostaw mnie tym obiektem. Hmm, nie trafiłem takiej pestki. A szkoda. Dobra, przegrywamy już drugą stronę. Ten Leopard zaraz mnie wykończy. Albo ten V Z, który jedzie przez most. Mam spota. Mam spota na sto procent. Nie, nie mam. O, a to dziwne. No bo jestem na permie. Już sam nie wiem.
Co? Nie rozumiem tego. A, okej. Miałem spota, ale to było bardzo, bardzo dziwne. Druga bitwa zakończona porażką, osiemset uszkodzeń, dwieście po spocie, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią bitewką w tym odcinku. Lotnisko, losowanie na dziesiąte tiery. Po raz kolejny wybiorę zestaw pod damage, nie ma sensu wybierać zestawu pod spotowanie na tej mapie. Tym bardziej, że jedyna część, w której możemy spotować, to tak na dobrą sprawę B sześć, B siedem, a żeby tutaj przejechać bez spota, to muszę mieć minimum czterdzieści osiem camo, ponieważ z tego co pamiętam, jeżeli będziemy chcieli przejechać, szkoda, że nie trafię w tego Ebera, w to miejsce na B sześć, B siedem, to dostaniemy spota nawet od tych czołgów ciężkich, bo tak jak wam już kiedyś mówiłem, albo jak oglądaliście materiał ze spotowania, to wystarczy czterysta pięćdziesiąt pięć metrów, żeby zaświecić takiego lighta z ile to było? dwustu osiemdziesięciu metrów, a z D pięć do B siedem na pewno jest dwieście pięćdziesiąt metrów. Ewentualnie możemy spotować z B osiem, ale ten krzaczek jest dosyć oczywisty i tam często po prostu te czołgi blindują, jak już dostają spota, bo tak jak już tu powiedziałem, jest to oczywisty krzaczek. Typ pięć heavy pushuje, ale arty fokusują moich sojuszników. O, nieważne. Esetka też dostała za tysiąc sto od arty. To chyba się wyrównało. Mam bicie na bokę esetki. A, dostałem za zero. Myślałem, że przyjąłem niepotrzebnie pestkę. Ale to jest całkiem ciekawe, że ten gracz zamiast cokolwiek tutaj próbować jakoś, nie wiem, się kontować czy coś, to jest wcelowany w półeczkę, bo widział, że W Z ma tutaj spota. To jest ciekawe. Pewnie tak myślał. Spikuje. On spikuje. Muszę go trafić. <laughs> Na całe szczęście dostałem za zero. W innym przypadku nie byłoby tak kolorowo. Ale to, że dostałem za zero, nie zmienia sytuacji w tej bitwie. Przegrywamy zero jeden, mamy stratę tysiąc H P i tak szczerze mówiąc, to to nie wygląda zbyt dobrze. Chyba że ta sto czterdzieści stąd na farmie milion damage'a, ale, ale nie wiem, czy to będzie miało miejsce. Obiekt dwa siedem siedem jest tutaj wcelowany. Ja poczekam, aż on strzeli. A, typ pięć heavy dojechał. Nieważne. A w sumie spróbuję, zaryzykuję. Przebiłem, na całe szczęście nie przyjąłem żadnej pestki. Mam siedemset osiemdziesiąt damage'a. O, mamy już przewagę ponad dwa i pół tysiąca H P. Kto się tak rozlał? Leopard? Nie, te czołgi ciężkie. Gdzie jest ten E B R, który robił kółka na midzie? Pytanie, gdzie jest Fox sto pięćdziesiąt pięć, druga lodówka. Chociaż nie, druga lodówka pewnie jest gdzieś tutaj, skoro jego plutonowy stoi na B trzy.
Typ pięć Heavy jest na dwa strzały. Czemu oni tak tracą H P? <laughs> I to jest to. Moja drużyna po prostu stoi, jest ustawiona na przyjęcie, a drużyna przeciwna próbuje cokolwiek tutaj robić i w rezultacie tracą H P. Bo ta mapa właśnie taka jest. Jeżeli cokolwiek próbujesz puszować, to z automatu dostajesz milion damage'a i po prostu przyczyniasz się do tego, że przegracie tę bitwę. Jest E B R, którego może uda mi się trafić. Udało mi się za trzysta siedemdziesiąt trzy. Mam spota po tym strzale. Okej, drużyna przeciwna nie ma nikogo na środku. To ja teraz spróbuję zjechać z tej półki i wyjadę na bok tego gracza w S T dwa. Jest Sheridan, którego może uda mi się trafić. Może? Hmm, nie, tam były budynki i niestety leciał w budynek. Ja spota nie mam i spota mieć nie będę, jak tutaj zjadę. I spróbuję przebić tego S T dwa po dolnej płycie. Oho, mam spota, nie wiem od kogo, ale dostałem spota i dostałem peskę od S T dwa za czterysta dziesięć. Ten foch mnie zaświecił? Czy on tutaj stał cały czas na tej półeczce, czy o co tutaj chodzi? Dobra, to ja to będę proksować teraz. Mam czołgi, które mogą do tego strzelać, więc czemu nie skorzystać? Spróbuję jeszcze jakoś tutaj wjechać na takiego boosta. Nie wiem, czy to jest możliwe. Chyba nie. Okej, T V P <laughs> w garażu. Mam tysiąc sto po spocie na lotnisku. Nie wiem, jak ja to <laughs> zrobiłem, ale, ale okej. S T dwa. Hmm. Czy ja mogę jakoś strzelić tego gracza? Nie, on jest przygotowany na to, że ja tutaj się wychylę. To spróbuję zaświecić focha tak, żeby Arta do niego strzeliła. Jadę jeszcze raz na takiego pseudo-boosta. Kurczę, jakbym mógł jakoś się obrócić i wjechać na ten kamień, co jest po mojej lewej stronie, to byłoby wyśmienicie, ale... Aha, V Z dostała Moraka. Chyba za tysiąc, jeśli się nie mylę. Nie widziałem, ile ten gracz miał H P, ale widziałem, że mieliśmy ponad dwa i pół tysiąca przewagi w H P, a teraz ta przewaga wynosi zaledwie... Aha, dobra, już tylko dwieście. A, już minus sześćset, okej. Jeszcze Foch mnie zaświecił z tej półki. Albo E B R wjechał do krzaka na środku. Jest Sheridan, który mnie zaświecił. Jestem sam na dwa czołgi lekkie, muszę tutaj uważać. Ten Sheridan chyba się zamknął. O, Arta do mnie strzela, na całe szczęście nie trafiła. Mhm, jest E B R, który na całe szczęście nie trafił. Na całe szczęście, na całe szczęście. Nie wiem, co robi ten Sheridan. O, puszuje mnie. A to ciekawe. Dobra, strzelił z trolla na, <laughs> na całe szczęście. Nie przebił mnie, przez co ja zaraz mogę go wykończyć, chyba że on się sam rozbije. Tak jest, rozbił się. W sumie mogę załadować H E K i tego E B R-a rozwalę na jeden strzał, chyba że Arta teraz mnie trafi i będę na, na pestkę, ale na całe, <laughs> na całe szczęście. Ale ta Arta nie trafiła, to znaczy trafiła, ale nie bezpośrednio. I ten E B R potrzebuje jeszcze dwa strzały, żeby mnie rozwalić.
Teraz pytanie, czy ja nie powinienem grać jakoś z tego krzaczka na środku. W sumie mogę tak zrobić. Może jakoś tego focha zaświecę. Albo strzelę w tego S T dwa. Hmm. No ale bitwa mi się tutaj trafiła. Mam dwa tysiące siedemset uszkodzeń i tysiąc... Oho, jest lodówka. O nie, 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 nie. No nie, nie robisz tego. Co ty zrobiłeś tą lodówką? Arta, nie. Jestem teraz na jeden strzał od E B R-a. Muszę, muszę stąd uciekać. Przecież ten E B R mnie wykończy po prostu. No właśnie, on po prostu sobie wyjechał i dał snapa. I to wszystko dlatego, że dostałem pestkę od arty za czterysta osiem. Jak ja uwielbiam te arcioszki, naprawdę. Dobra, to ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Bitwa na całe szczęście zakończona zwycięstwem, dwa tysiące siedemset uszkodzeń, dwa tysiące osiemset po spocie, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Dębina, losowanie na dziewiąte tiery, wybiorę zestaw pod spota. Na tej mapie ten zestaw może mi się tutaj przydać. Tym bardziej, że w drużynie przeciwnej, a nie, są dwa lighty, jest Charmle i A M X trzynaście sto pięć. Chciałem powiedzieć, że zazwyczaj A M X trzynaście sto pięć nie mają modułu pod spot, znaczy mają modułu, zestawu pod spotowanie. Inaczej, mają zestaw pod spotowanie, ale zazwyczaj gracze nie wybierają tłumika na tego lighta. A ja mam jednak ten tłumik na W Z i wydaje mi się, że jestem w stanie jakoś zoutspotować tego gracza w A M X-ie. Tylko zaraz zobaczę, czy te moje czołgi, które teraz krosują na D jeden, dostaną spota. Jeżeli dostaną spota... O, pięknie, jest A M X trzynaście sto pięć. Ktoś może do niego strzelić, czy nie? Hmm. Dobra, on jest teraz wypchnięty. Co? Ja stąd mogę to zaświecić? Czy ten koń jakoś... Kurde, co jest? Jak ja to świecę? Przecież nawet nie widzę wieży tych czołgów. Lol, ale dziwne. Conqueror jest ogłuszony, więc spota raczej nie dostanę po tym strzale. Tak jest, dobrze myślałem. Ale kurde. Nie wiedziałem, że ja mogę tak to zaświecić. Udało mi się trafić pięćdziesiąt T P, teraz już spota mogę mieć, ale nie mam. Jest to setka. O kurde, ale dużo czołgów zaświeciłem. Tylko teraz pytanie, gdzie jest ten light? Hmm. Moim zdaniem ten light cały czas gra w tym miejscu, ale teraz tak. Z racji tego, że ten gracz jest na B cztery, B pięć, a ja mam dwa W T ki na snajpie, to ja chyba mogę podjechać przez środek mapy, tym bardziej, że wygraliśmy dziewięć zero. Jak wygraliśmy dziewięć zero, to ja teraz mogę przejechać środkiem, zaświecić ten budynek i jeżeli ktokolwiek będzie chciał się chować za tym budynkiem, to tak. Moje T D ki mają bicie. Jeżeli schowają się przed tymi T D kami, to te czołgi, które są na G osiem, G dziewięć mogą po prostu wyjechać i strzelać w bok tych czołgów. Ale teraz pytanie, czy cokolwiek tutaj będzie. Sprawdźmy to.
Na budynku jest Conway, który ucieka. Ja strzeliłem do niego za zero. I czemu ja failuję tyle pestek w tej bitwie, w tej bitwie, w tym odcinku? Jeszcze ten Conway stoi sobie na full open i nikt do niego nie strzela. Halo. Wuteki? Nie macie bicia na niego? Bo mi się wydaje, że macie, ale po prostu nie trafiliście. Dobra, Conway w garażu. Jest E trzy, jest kolejna arta. Mam bicie na artę, spróbuję do niej strzelić. Dobra, weszło za trzysta dziewięćdziesiąt. Spróbuję zaraz wjechać do tego krzaka, tak żeby spotować te T D-ki. E trzy i K dziewięć jeden P T. Dobra, K dziewięć jeden P T chyba będzie na permie. A gdzie jest E trzy? E trzy chyba jest za tym budynkiem i nie mam jak zaświecić tego gracza. Ale K dziewięć jeden jest na permie. Mamy przewagę cztery tysiące sto uszkodzeń. O. K dziewięć jeden postanowił, że sobie strzeli blinda. Nie trafił na całe, <laughs> na całe szczęście. Czemu ja to mówię? Ja wiem, że ja to mówię, ale jakoś nie potrafię, nie potrafię znaleźć zamiennika. Nie wiem czemu. Jest trzynaście sto pięć. Czy ta esetka... Nie. Myślałem, że ta esetka chce mnie trafić, ale stoi za budynkiem. Trzy... A nie, celował we mnie. Co ja robię? trzynaście sto pięć w garażu. Mam esetkę bokiem. Chociaż nie muszę wcale strzelać do tego gracza. Mogę po prostu zniknąć ze spota. Jak zniknę ze spota, to podjadę w tego krzaka, żeby go jakoś spotować. I wtedy moi sojusznicy będą mogli robić damage. Jest S sto. Ja spota nie mam. O, dobra, strzelił. To teraz mam, mam jeszcze chwilkę, żeby strzelić do niego jeszcze jeden raz. Mam na myśli do tego gracza w S C. Okej, muszę tylko uważać na to, żeby nie dostać zaraz w plecy od tych ataków, które są na B jeden. S strzeliła, więc mam znowu chwilę, żeby do niego strzelić. Weszło z trakiem, ale bitewka siada tą W Z-ką. Normalnie jestem w szoku. Będę miał bicie w tym miejscu na tego gracza. Cofaj, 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 cofaj. Weszło. Czy ja mam spota po tym strzale? Chyba nie. Ale mam bicie na gracza w S C cały czas. Nie, nie mam. Schował się za budynkiem. Ale to mi w niczym nie przeszkadza, bo ja mogę sobie podjechać na blisko i znaleźć bicie tutaj, w tym miejscu. Hmm, nie trafiłem, a szkoda. A M X chyba mnie zaświecił. Nie, nie zaświecił. Mam bicie na jego bok wieży. Weszło za trzysta dziewięćdziesiąt. Mam bicie na bok wieży esetki. Mam hity teraz, więc chyba... Okej, chyba jednak będzie problem, żeby przebić tego gracza. Nieważne. Jadę po tego A M X-a. On chyba jest na mój jeden strzał. Tylko załaduję A P C R-a, żeby jakoś nie odbić się w głupi sposób.
Oho. Żeby nie odbić się w głupi sposób. Tak, tak, brawo, brawo. Ajajaj. Co ja robię? Mówię, ja, ja failuję tyle pestek, że, że to się nie dzieje. <laughs> Dobra, ja sfailowałem tyle pestek, ale to, ale to co zrobił ten A M X, to już przechodzi wszystko. Yy, przebija wszystko. pięć tysięcy uszkodzeń tym lightem. Wow, ale dobra bitewka. I takie bitwy to ja rozumiem. pięć tysięcy uszkodzeń czołgiem lekkim, trzy fragi, trzy i pół tysiąca uszkodzeń, zwiadowca, as pancerny, wynik drużynowy, jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. siedemdziesiąt pięć procent zwycięstw, trzy tysiące uszkodzeń, dwa tysiące dwieście po spocie i tysiąc dwieście średniego expa. Jak na W Z-kę, to moim zdaniem to jest dobra sesja, bo nie oszukujmy się, ta W Z-ka w erze Ebrów to no nie ma zbyt dużo szans. E B R po prostu jest lepszy pod każdym względem. Nie dość, że ma lepsze camo, lepsze działo, jest szybszy. W Z K po prostu potrzebuje buffa, co nie zmienia faktu, że te bitwy były naprawdę dobre. No może poza tą na Berlinie, ale na lotnisku też miałem kilka dobrych momentów, a tutaj na Dębinie pokazałem, co zrobić, jak czołgi lekkie nie mają pojęcia, jak otwierać na Dębinie. Rozwalamy jednego na środku, drugi jest zamknięty w mieście, jedziemy przez środek, spotujemy wszystko i w rezultacie mamy ponad trzy i pół tysiąca po spocie i pięć tysięcy uszkodzeń, ponieważ farmiłem sobie wszystkie czołgi, które były w mieście. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się i miłego dnia. Pa, pa!